Cześć! Dostaję dużo wiadomości od osób, które nie wiedzą co, kiedy jeść, nie wiedzą, jak ćwiczyć. Ale dostaję przede wszystkim masę wiadomości od osób, które wstydzą się tego, jak wyglądają, które wstydzą się napisać o tym na forum publicznym, bo prawdopodobnie boją się hejtu. I dlatego też postanowiłem, że założę grupę. Bez hejtu, bez kompleksów i bez wstydu. O co mi chodzi? Proszę bardzo, przykład pierwszy z brzegu. Pan Zbigniew Gąsior napisał to, co widzicie teraz na ekranie. Panie Zbigniewie, szanuję w 100% pana opinię na mój temat, na pana opinię na wszystkie tematy. Ba, mało tego, nawet po 2 dniach zrozumiałem, o co chodziło z tym tukiem. Jest taki gatunek ptaka, tukan tuk. I on ma duży dziób, a ja mam duży nos. Jak się z boku to patrzy, to widać. Nie wiem za bardzo, o co chodzi, ale szanuję to, jak najbardziej. A tak poważnie, wracając do tematu, nie potrzebuję osób, które się obrażają, krytykują i poniżają. Potrzebuję osób, które sobie pomagają, które rozwiązują wspólne problemy i które się motywują. I takich osób szukam do naszej grupy. Także jeżeli jesteś taką osobą, jeżeli chcesz wsparcia, jeżeli chcesz dawać wsparcie, zapraszam, takich właśnie osób potrzebuję. Czyli przykładowo, jeżeli ktoś napisze na forum: cześć, jestem właśnie na wyjeździe i nie mam co zjeść, jestem w McDonaldzie, czy mogę zjeść frytki? To nikt za przeproszeniem nie napisze: ty debilu, jak możesz zjeść frytki, które są połączeniem węglowodanów i tłuszczów, a to połączenie najbardziej promuje odkładanie się tkanki tłuszczowej. Tylko po prostu można napisać, że to jest to raczej słaby wybór i że można sobie kupić w sklepie spożywczym albo jakieś orzechy, na przykład nerkowca albo migdały, albo czekoladę gorzką, na przykład 85%, albo nawet w McDonaldzie kupić sałatkę, która oczywiście prawdopodobnie jakościowo nie będzie super, ale to będzie lepszym wyborem niż te frytki. I mamy trzy rozwiązania tej jednej sytuacji. Także podsumowując, zamiast hejtu, wstydu i kompleksów będziemy mieli pomoc, motywację i rozwiązywanie problemów. Bardzo proszę o dołączenie do grupy i udostępnianie jej innym. Do zobaczenia, będzie fajnie.